Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Z dzisiejszego materiału cieszę się podwójnie. Po pierwszym opublikowanym wideo otrzymałem od Was całą masę korespondencji, nie tylko od stałych czytelników, ale także od nowych. To oznacza, że sami zadecydowaliście o tym, że na tym kanale będą stopniowo pojawiać się kolejne materiały. Zaś w dniu dzisiejszym dodatkowo mam przyjemność zaprezentować Wam słuchawki, które świetnie spisują się podczas moich treningów. Jest to Audictus model Adrenaline dwa zero. To co, zaczynamy? Okej. Dla mnie jako dla biegacza poszukiwaną cechą w słuchawkach sportowych jest komfort, ponieważ to ten parametr decyduje o tym, że po słuchawki sięgam drugi, trzeci, czwarty raz i każdy kolejny. Komfort to wszystko to, co związane jest z ułożeniem słuchawek wokoło karku, jak i w kanale słuchowym. Nie ma nic bardziej denerwującego od wypadających z uszu słuchawek czy pojawiającej się podczas biegu potrzeby ich stałej regulacji. Producent zadbał więc o dobrej jakości płaski przewód, który się nie plącze, a także o ściągacz, który możemy wyregulować jego długość i dopasować do naszych indywidualnych potrzeb. Jest to o tyle ważne, że ściągnięty w ten sposób nadmiar przewodu nie uderza o nas kark podczas biegu czy w trakcie rozgrzewki. Kolejnym krokiem poczynionym na drodze do komfortu są skrzydełka, które stały się znakiem rozpoznawczym słuchawek Audictus Adrenaline dwa zero. Co do zasady mają utrzymywać słuchawki w uszach po to, aby biegacz czy ogólnie sportowiec mógł w pełni skupić się na treningu, a nie na wypadających słuchawkach. Podczas każdego rodzaju biegu, od długiego wybiegania po interwały, słuchawki siedzą w uszach jak przyklejone. Skrzydełka są odpowiednio wyprofilowane, aby możliwe było ich szybkie umiejscowienie w uszach. Wkładamy je na początku biegania, a wyciągamy na koniec. Bezprzewodowa konstrukcja Adrenaline dwa zero robi dobrą robotę. To dzięki temu, że słuchawki łączą się z naszym smartfonem bezprzewodowo, zyskujemy pewną niezależność. Nie jesteśmy zmuszeni do przeciągania kabla pod koszulą czy trzymaniem telefonu w rękach, bo kabel jest za krótki. Nic z tych rzeczy. Słuchawki parujemy bezprzewodowo i możemy z nich korzystać. Co także jest ważne, Audictusy bezproblemowo łączą się z wszystkimi urządzeniami i robią to niebywale szybko. Komfort już był, to teraz czas na drugi ważny dla mnie parametr, czyli możliwość sterowania słuchawkami podczas biegu. Głównie mam tutaj na myśli to, czy w trakcie treningu możemy ściszyć, podgłośnić muzykę, na chwilę ją zatrzymać, czy jeśli jest taka opcja w słuchawkach, to odebrać nadchodzące połączenie telefoniczne.
W tych kwestiach Adrenaline dwa zero nie rozczarowują. Na wspomnianym wcześniej płaskim przewodzie umieszczono pilot, który pozwala na sterowanie produktem i za jego sprawą możemy ściszyć lub podgłośnić muzykę, zatrzymać lub wznowić odtwarzanie, czy odebrać rozmowę. Pilot został tak skonstruowany, że w zasadzie pozwala na jego bezwzrokową obsługę, bo wystarczy zapamiętać, że mamy do dyspozycji trzy przyciski. Wciśnięcie górnego oznacza podgłośnienie, środkowego wyłączenie, włączenie lub odebranie rozmowy, a trzeci dolny to ściszenie. Jednak tego, co mi najbardziej brakuje, a to co było w starszym modelu Adrenaline jeden zero, który został zastąpiony przez aktualnie testowane słuchawki, to to, że na tym starym pilocie były wybrzuszenia. Wystarczyło położyć na konkretnym przycisku palec, a wyczuwalne były znaczniki plus minus. Szkoda, że tego już nie ma. Uwielbiam w tym produkcie to, że jest uniwersalny. Uniwersalny pod kątem słuchanej muzyki. Bo pomimo tego, że są to słuchawki sportowe, a w takim produkcie niekoniecznie jest super jakość dźwięku, tak w Audictus Adrenaline dwa zero naprawdę możemy fajnie odsłuchać coś bardzo mocnego albo jakąś spokojną muzykę. Ulubione utwory czy audiobooki zyskują na lepszej jakości dźwięku dzięki wykorzystaniu kodowania audio Qualcomm A P T X. Jest to algorytm, który służy branży audio i wykorzystywany jest przez największe publiczne stacje telewizyjne i studia filmowe na całym świecie. Nie jest to nowy standard, bowiem powstał w późnych latach osiemdziesiątych, ale jest to w dalszym ciągu innowacyjne oprogramowanie, które skupia się na szybkości transmisji danych i redukcji szumów. A P T X pozwala miłośnikom muzyki cieszyć się jej wysoką jakością. Ponadto wykorzystan-, wykorzystanie tej metody w połączeniu z Bluetooth stało się strzałem w dziesiątkę, bowiem zyskano na jakości, bez opóźnień, strat, z szerszym pasmem przenoszenia muzyki. Słuchawki spisują się genialnie, dźwięk jest niezwykle przyjemny, miękki i ciepły, zaś bas nie zarzuca nas swoim jazgotem, lecz uruchamia się wtedy, kiedy trzeba. Ponieważ są to słuchawki bezprzewodowe, to posiadają pewne ograniczenia związane z zasięgiem działania, bo przecież nie sparujemy ich z telefonem, a telefonu nie zostawimy w domu i nie pójdziemy na trening. No chyba że trening mamy w domu, a w zasadzie w jednym pomieszczeniu. Według firmy Audictus zasięg działania słuchawek to odległość do dziesięciu metrów od urządzenia nadającego, czyli na przykład od telefonu czy laptopa. W praktyce przestrzeń ta jest mniejsza i z moich obserwacji komfortowa odległość, czyli taka, podczas której nie wkradają się zakłócenia czy przerwy w odtwarzaniu muzyki, to około pięciu do sześciu metrów. Im dalej od tej granicy, tym więcej pojawia się zakłóceń. To sprawia, że nie skorzystamy z nich w dużych mieszkaniach lub w pracy, gdy chcemy swobodnie chodzić pomiędzy pomieszczeniami. Wtedy lepiej jest wybrać inne słuchawki. Na szczęście testujemy produkt dla biegaczy, więc zasadę można przyjąć, że słuchawki i telefon będziemy nosić przy sobie.
Co warto powiedzieć jeszcze o tym modelu, to to, że te słuchawki do biegania są całkowicie wodoodporne i to w klasie I P X cztery. Oznacza to, że produkt możemy zabierać na sesje treningowe w deszczu i nic się im nie powinno stać. Ponadto zaletą odporności produktu na wodę jest to, że gdy ubrudzą się nam podczas treningu, możemy je łatwo opłukać pod bieżącą wodą i wyczyścić z wszelkich pozostałości potreningowych. A co znajduje się w zestawie ze słuchawkami? Jaki jest czas pracy tego modelu? Czy wystarczy im mocy na długie bieganie, na przykład kilkugodzinne? O tym wszystkim możecie doczytać w recenzji, która już jest opublikowana na naszych łamach. Dorzucę link do opisu tego wideo. Znajduje się tam również link do strony producenta, gdzie możecie nabyć te słuchawki w cenie stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Atrakcyjnie, prawda? No dobrze, dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, pozostawieniu komentarza i kliknięciu łapki w górę. To bardzo motywuje do dalszej pracy. To co? Widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.